Ja sobie uświadamiam powoli, że ja mam prawie pięćdziesiąt lat. Wiem, że nie wyglądam. Ale też uświadamiam sobie, im jestem starszy, jak wrażliwym i delikatnym tworzywem jestem.
Hmm.
Całe życie to, wiesz, jakby tłumiłem, chowałem, zasłaniałem maski, różnego rodzaju, wiesz, zbroje, toga, adwokat, prawnik, kancelaria, samochód, biuro, wiesz, ja wszędzie pokazywałem, jaki jestem silny, jaki jestem mocny, nie? A teraz mam takie, ile we mnie jest delikatności, kruchości, wrażliwości, takiego systemu wartości, który, mam wrażenie, nie przystaje do tych czasów. Czytam, czytam Stachurę i mam takie w zasadzie, jeżeli by kupić koncepcję, że istnieje reinkarnacja, to jestem wcieleniem Stachury kolejnym, nie? To, to mam takie, że po prostu ta wrażliwość.